Wbiłem setny level jako builderman Forsaken. Buduj to, buduj to! Buduj to, póki go tu nie ma. On będzie spajków używał, co nie? Tam jest ok. A nie obchodzi go to, ok. Będzie looping. W takim razie tutaj. Nie pykło mu to. Ten looping tutaj będzie dobry. No jest, musi to zniszczyć, to se od niego tak ucieknę. Oj tak. No w ogóle Digit Footprintów nigdzie nie dawał. No nieźle. Dobra, sobie tutaj teraz na staminę poczekam. Teraz biegnę. Chyba używa kolców. Chyba ta. Chyba tak się stało. No nieźle, porobiony. To Central Day, ja mam dziewięćdziesiąt ósmy level, nie no. Tak szybko mi się wbiło tego Buildermana. Okej, Slash nadchodzi. Milestone trzeci, jak on się prezentuje, co jest? Zaraz będzie milestone czwarty. A wbiłem tego Buildermana w dwa dni, dlatego że był razy dwa exp na dwa dni. No i tryhardowałem przez ten czas. Level za levelem, to było niesamowite. Najszybciej mi się go wbiło. Najprzyjemniej nawet. Idzie po mnie. Okej. Ciekawe. Ciekawy target. Ale tam generatora chyba nie ma. Ja pierdzie, to jakiś początkowy jest gracz. Ma jakoś chyba dwadzieścia trzy godziny playtime'a. Nie będzie ciężko. Jak to tak używałem sobie, a ja zielono, to kurde. To co teraz ja sobie idę tu. Nie wiem. Nikogo nie zabił. Czemu sentry mi nie zniszczysz? Co tam Chance? Jak tam życie? Dobrze, wszyscy zdrowi? Jak trójkę całą. O jest, mam go. Pięknie. To było żałosne, tyle ci powiem. A tego się nie spodziewało, co nie? Sam się tego nie spodziewałem. A, nie ma, nie ma już wyjścia. To jest po prostu niesamowite miejsce, co nie? Co tam? Jak tam? Co to jest? Chyba gest.
Będzie bejcik. A pierdziele. Dobra, mam cię. To jest gest, okej. Dobra, poczekam sobie na staminę, teraz użyję tutaj nowy. Będzie taktyczny. Okej. Nie no, muszę go wytargetować. A widzisz ty. Serio? Trzeba było mnie jeszcze tu zgliczować, wiesz? Dawaj go. Jest, mam go. I co, nie będziesz biegał wokół stołu? Okej. O, nie trafił mnie. Skoro se stoi, to se go zabiję, co nie? Co ja się będę? Co to za serwer? Ru- ruski jakiś, czy o co chodzi? O Boże. Idę po niego. Chodź tu, Szedlecki. Oj no poważnie. Czemu tego Void Rusha drugi raz nie mogę dobrze zrobić? Serio. Jeszcze jeden hit. Dobra, mam go. Mm, tam się tepnę. Ej, taka zabawa. Mam cię. Geściku. Jego z tym dusekarem. Serio, musiało mu się udać, co nie? Dawaj go. No przynajmniej dusekara mogłeś, no. Dobra, mam go z tego. Jeszcze dwa hity. O mój Boże. Już go tak tepa, lagu. Ty, no nie, no to jest takie jakieś nie fair. Ile jeszcze, no. Jeszcze jeden hit. On blokował, dobra. Teraz będzie miał slowa. Dawaj go. Jejku, ta tarcza nagle aż tak pomaga. Dobra. Skąd on ma tyle H P? No, ja pierdzielę.
Jest, nie uderzył mnie, dobra, mam go. Ojejku. Mm, serio, takie głupie miejsce musi... Nie mogę gdzieś tam. Dobra, tutaj mamy Dusekara. A widzisz, to nie mogłeś sobie już tam przejść. Mam cię, dobra. Pięknie. A nie pykło ci to. Mam cię, dobra. Gdzie on może być, co nie? Czemu to tak wysoko się wyrzuciło? A widzisz ty. A widzisz ty, dobry bejcik. Mam cię, dobra. Udało się. No nie no, on chyba umrze. Dobra, buduj tutaj sentry szybko. Bo się umrze. O, umarł właśnie. Będzie taki Void Rush. Będzie tutaj takie tepnięcie się. Jest, musi to zniszczyć. Jest, nawet setny, wow. Tylko żebym to przetrwał teraz. Żebym to teraz tylko przetrwał. Skąd on nadchodzi? Stamtąd, okej. Nie, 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 nie. Dobra. Nie wiem skąd teraz. Muszę się tutaj kręcić, żeby Void Rush właśnie. Żeby Void Rush. Dobra, na staminę jakoś. Okej. Można też i tak. Ojejku. Ojejku. No nie no, z tego mnie hitnął. Dobra, porobiony. Porobiony. Jest, udało się, level setny też mam, wow. Okej, nadchodzę jako Noli, zaraz zagram jako Majson czwarty, tylko muszę to teraz wygrać. Więc gdzie my kogoś mamy? No na pewno gdzieś tam, co nie? Tam. Tu kogoś mamy. Dawaj tafa, dobra. Super. No nie no. Nie zastrzelisz mnie, a widzisz ty. O Jezus Maria, idę po ciebie, Dusekar.
Nie pykło. Ale czy musiało pyknąć? Nie wiem, zrobię taki bejcik. A jednak nie zrobiłem bejcika, bo myślałem, że on jest ezem. Ale on nie jest takim dosłownym ezem. Na staminę sobie poczekam. Na spokojnie, niech on tym macha. No se, nawet nie widać jak ten ma... O Jezus Maria, zepsuty sk- Dobra, mam go tu. Mam cię, dobra. Co oni robią, no. Wy z tą pułapką tak na poważnie, albo z tym, no weźcie wy. Se dajcie z siana, no. No co jest, no ile tapów mamy? No dwóch, no Jezus Maria. Nie, no nie wytrzymię. I co, myślisz, że jesteś taki cwany? Ten chance tam czekający na okazję. Mam cię? Pięknie. Jeszcze jeden hit, dobra. Czy ja targetuję? Hmm, nie, bo Chance tyle ma H P, Taf ma tyle. Jezus Maria, naprawdę. Idę po ciebie. To jest chyba milestone czwarty. Nie wiem. No nie, nie cierpię takich osób, które tak laguje. Co? Coś za dużo takich osób ostatnio jest. Ty dosłownie, tylko gdy chcę hitnąć, to się to odpala. Chyba że w ogóle ten serwer jest jakiś zrąbany. Dobra, ja go mam na hita. Dawaj go, no ile on ma tej staminy znowu? Dobra, mam go. Dobra, tam się tepam. Tam jest taf. Idź po tego tafa. Pięknie. Jest, dobra. Gdzieś do pułapki pewnie idzie, a jednak nie. Gdzie ktoś teraz może być? Nie wiem. Tu chyba przedtem kogoś widziałem. O Jezus Maria, o jest tu pułapka też. Dobra, tepam się tam. Tu często są jakieś osoby. O, mamy tutaj tafa.
No nieźle. A widzisz ty. A widzisz ty. O, gdy nie laguje, to go mam na luzie. Jedna... A gdzie builderman tamten się podział niby? Nie wiem. Dobra, zbejtuję go tak, bo i tak by nic z tego widocznie. On wypił Bloxy Cole zasraną, no. Dobra, mam go. Pięknie. Zaraz będzie klon akcja. Mam go! Uj, co to jest? Cześć, John Doe. Podoba mi się ten Milestone czwarty, naprawdę. Nigdy nie widziałem kogoś, żeby grał Milestone czwartym John Doe. Mam jedenaście dni playtime'a, co nie? Nigdy nie spotkałem takiej osoby. Czekaj, tak, zróbmy i teraz F, dobra. Nadchodzi. Po mnie! Homely targeter. Jejku, co jest? Tak prosto po mnie weź, to naprawdę. To było żałosne. Ty, co jest w ogóle? Co to ma być za targeting? Ja pierdzielę. Idzie po Żeleckiego czy po mnie? No nieźle, nikogo nie zabił. No nieźle. No i co teraz? Będzie taki looping. Będziemy chodzić do tego centry tak. Będziemy tu tak chodzić. No nie, no to jest dziwna taktyka. Taktyka tracenia czasu. Okidoki. Zdążę to wypić. Goń, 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 goń jest! Dobra, to jest dobre, dobre. Będzie porobiony. Będzie wtedy przechodził jeszcze jak. Dobra, okej. Porobiony. No nieźle. Pięknie, pięknie, pięknie.
Podoba mi się to intro dla tego skina bardzo. Dlatego go założyłem. Ale was tam dużo. No, no, no. Szalejesz. Tak zrobię. A, widzisz ty. Pięknie, ilu was tu? Ale idę go, bo jeszcze się uleczy. O właśnie, z Elliotem to tak jest. O, pięknie, go zabiłem. Mam cię, Elliot. Dawaj go. Oj, no naprawdę. Jest, pięknie. Nie będzie już pizzy. Chyba że jest jeszcze jeden Elliot. Nie, nie ma. Mam i jednego. Tak zrobię. Jest, pięknie. Mam go. Dzięki, ten gest mi pomógł. To się nazywa naprawdę granie jako gest dobrze. Dopychanie do gesta. Do survivora jakiegoś. A to powinno się odpychać. Mam go. Ojejku, chodź tu, chodź tu, no chodź tu. Serio? Ja go tu widzę. Na poważnie. A widzisz, tak też można. No nieźle. Co za blok. Dwa hity. Jeszcze. Chyba że go teraz nowy. No naprawdę? To takie lagowanie dziwne to jest jakieś naprawdę. Tepnę się na środek. Bo nie wiem, gdzie kto jest. Już wiem, gdzie kto jest. Serio? I co? Myślisz, że nic ci przez to nie zrobię? Odnowię se stamina. I mam cię!
Pięknie. Daj nubka. Dawaj go, jest, mam. Ty zwykły nubek mi został. Co jest? A, dru a na drugi koniec, bo pewnie ktoś jest. A jednak tam jest. Okej. Mam go. Pięknie. Mam tu bambusika. No pięknie. I tam nubek. On pije coś niebezpiecznego. Taki pod, tak podskakujesz. Tak podskakujesz. Wiesz co zrobię? O to zrobię, co nie? I teraz pięknie. O, nie fajnie. No to powiem, no nie fajnie. A te miniony przynajmniej się tu tak jak zbagowały. Skąd przechodzi? Okej. Ciekawe, czy zdążę. Mm, I zdążyłem. Okej. Fajnie, bo ponieważ przed Cool Kidem można się tak chować. Ty dosłownie, ty, to jest niesamowite. O nie. I co? Ja będę tu w takim razie chodził. Nic trudnego. No nie. Co jest w ogóle? Jaka taktyka? Co jest? Porobiony. No nieźle. Jeśli ci na czymś się to zrobicie, też wygrajcie miesiączkę, pa pa.